Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
I witamy w kolejnym, tym razem poniedziałkowym temacie dla reportera. Jarek Adamek jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, ście rozmowni.
Witamy.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to jest nasz numer telefonu i oczywiście do za piętnaście dziesiąta zapraszam bardzo serdecznie wszystkich Państwa do wypełnienia tej audycji treścią i chyba mamy pierwszy telefon.
Proszę bardzo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Wie pan co, prosiłbym, żebyś ktoś się tam może zainteresował krzyżówką w Poniecu, którą przerabiają na rondo,
Mm.
ponieważ są znaki ustawione, że w jedną stronę jest objazd i w drugą jest jednokierunkowa, a ludzie wszyscy jeżdżą jedną drogą.
Znaczy jeżdżą pod zakaz?
Tak, jeżdżą pod zakaz.
O, dobrze.
Pierwszy dzień tam się ktoś jeszcze stosował, a teraz to się tam dzieje wolna amerykanka.
Do zainteresowania przede wszystkim zapraszamy gostyńską policję, która może powinna przypomnieć szanownym kierowcom, że istnieją tam znaki drogowe.
No, zareagować tam, bo tam w ogóle przy wjeździe do Ponieca jest postawiony, do tego, do tej krzyżówki jest postawiona, postawiony znak ślepa, ślepa uliczka, powinien być zakaz, bo za ślepą uliczką jest dopiero zakaz po, po paru metrach, nie?
Mhm. Pod zakazem.
Także to powinno być lepiej o, oznakowane.
Czyli lepsze, lepsze oznakowanie też.
Tak, tak.
Mhm, to firma, oznakowaniem zajmuje się firma, no ale myślę, że zleceniodawca, czyli Zarząd Dróg Powiatowych, powinien zwrócić mhm.
Też powinien zareagować.
Oznakowanie. Szanowni jeżdżący przez Poniec, to jest rzeczywiście główne... Głów, dziękujemy.
Dziękuję, miłego dnia.
To jest rzeczywiście główne skrzyżowanie w Poniecu, tak można powiedzieć. Wschód, zachód, północ, południe. E, więc no weźcie, zwróćcie uwagę, że tam no szkoda, żebyście doprowadzili do kolizji. Jak się okaże, że jesteście pod zakazem, to może być krucho z ubezpieczeniem, prawda? Na to chciałbym zwrócić uwagę, bo to, że tam może, że się da przejechać, to jeszcze nie znaczy, że się powinno.
Mhm.
Następny telefon odbieramy.
I już odbieramy. Dzień dobry, witamy gorąco na antenie.
Halo?
Dzień dobry, ja dzwonię
Dzień dobry.
Z Dusiny, z takiej małej miejscowości. Ja już dzwoniłam trzy tygodnie temu z prośbą, żeby coś zrobili z obcięciem drogi Dusina y, Pożegowo. Tam jest już ta droga coraz węższa, krzaki normalnie już są tak przerastają połowę jezdni.
Dusina Pożegowo.
Naprawdę jest to niebezpieczne, bo z zakrętu wyjeżdżając, nie widząc nic, co jedzie z naprzeciwka. Naprawdę bardzo bym prosiła o ponowną interwencję, bo wiem, że wy dużo możecie.
Dobrze. O, trochę możemy, ale
<laughs> Wierzę w was, ale po prostu no chyba ci nasi od zieleńców coś nawalają, bo
w tym, w tym cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz, więc właśnie ci drudzy jeszcze.
o to właśnie chodzi.
Ale pozdrawiamy serdecznie zarządcę drogi. E, czy to powiatówka jest, to musimy sprawdzić. Ale dobrze, Dusina Pożegowo,
No to jest na odcinku z Dusiny na Pożegowo, jak się jedzie nad, pod tą górę. No i w ogóle cała ta droga, ten odcinek od y, Krzyżówki z Dusiny do Pożegowa, no jest naprawdę no krytycznie.
Gostyń w każdym razie. Okej, Gostyń i okolice. Dziękujemy bardzo.
Proszę uprzejmie i też dziękuję, miłego dnia.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Przy okazji takich różnych drogowych spraw był telefon w piątek w sprawie progu zwalniającego w Święciechowie na drodze, gdzie kierow, pan kierowca mówi, że można by zlikwidować ten próg. No, rozmawiałem z panem wójtem Święciechowej. Mówi, że nie, nie ma szans, bo jest jeden argument, przede wszystkim tamtędy setki dzieci chodzą do szkoły. Więc próg zwalniający jak najbardziej myślę, że jest uzasadniony. Niechby tam kto się zapomniał, to ten próg mu o tym przypomni, że tędy jednak spory ruch pieszych jest. Mamy kolejny telefon.
Zapraszamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witam również. Jestem mieszkańcem Osowej Sieni i dzwonię w takiej sprawie też drogi, jak ta pani podobnie, która zarasta przez zabytkową Aleję Dębów.
Mhm. Aleja Dębów.
Jest to droga z głównej drogi Wschowa w Uszakowice, to jest odbicie koło Lewiatana w kierunku kościoła i cmentarza.
Mhm.
Do dawnego tam pałacu, gdzie się mieścił P O H Z.
Mhm.
To jest droga gminna, bo tu nawet kiedyś tam odśnieżarka jedzie, to znaczy się, że, że to jest droga gminna.
Mhm. Okej. I za...
Nie dosyć, że jest dziurawa jak szwajcarski ser, a co o dziwo, na końcu tej drogi leży potężna kupa kamieni, takiego tłucznia.
Mhm.
Nawet tym tłuczniem można by te niektóre dziury zasypać i nie byłoby żadnego kłopotu, tylko ktoś to by musiał zrobić.
Mhm.
A te dęby, które stoją, one są już wiekowymi dębami, ale w pełnej kondycji, tylko że mają takie odrosty, które już sięgają na tą drogę, że za chwilę nie pójdzie tam nawet rowerem przejechać.
Okej. Czyli dwie, dwie sprawy, jedna rzecz to dziury, a drugie to...
I to i nie dwie, trzecia do tego jest pas zieleni ze czterometrowy, którego tam nikt nie kosi od niepamiętnych czasów.
A.
Teraz na dodatek firma zakładała światłowód Jadąc koparką pod tymi dębami, która gałąź przeszkadzała, obcięli, no ale ją rżnęli w tę trawę, pod płot i to wszystko leży i to zostaje, nie ma chętnego, żeby to też uprzątnąć.
Mhm.
Także to tak trochę bardzo nieciekawie. Co prawda ja jestem mieszkańcem, ale i burmistrz jest mieszkańcem Osowej Sieni. I czy on tego też nie widzi? Trochę dziwne.
Może jest tak zajęty swoimi obowiązkami, że wie pan, nie ma czasu przejść się po wsi.
Ale, ale wie pan co? Powiem panu inaczej. Teraz niedawno strażacy mieli swoje święto w kościele i tą drogą musieli przejechać i ten burmistrz też tu był.
Mhm.
No i co? I też tego nie widział?
Może mówi, ale ładne gałęzie leżą.
Ale ładne gałęzie wiszą, nie?
O, o, ale ślicznie.
Przy zabytkowych dębach. No pewnie.
Dobra, trzy sprawy. Chodzi o Aleję Dębów w Osowej Sieni, skądinąd niezwykle urokliwą, bo tam parę razy przejeżdżałem, jak jeszcze nie leżały te gałęzie wprawdzie. Dobra.
No leżą, leżą właśnie i to jest...
To do pana burmistrza, jak mówi pan, że droga gminna, to rzeczywiście
To jest raczej gminna na sto procent, bo mówię, ja to tak kojarzę po tych odśnieżarkach, które raz kiedyś tu przejadą, nie?
tak najogólniej rzecz biorąc ogarnąć ją trzeba trochę.
Najlepiej by było ogarnąć. To jest odcinek dosłownie, no ja strzelam, dwieście metrów.
Mhm. Dobra, dziękuję bardzo.
Również powodzenia, miłego dnia.
Tu pan burmistrz Wschowy, czyli Bartkowi Klubsiowi to powiemy. Dobra. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam państwa bardzo serdecznie. Co tam jeszcze państwo ciekawego zaobserwowali w ten weekend? Myślę, że wielu z państwa miało okazję do różnych obserwacji. Nie wiem, jak szanowne koleżeństwo, dzisiaj niezwykle rozmowne. Ros, ros,
My? To oczywiście, że
Telefony się rozdzwoniły,
ro,
bardzo, bardzo mamy.
to nie chcemy.
rosół był,
Zawsze jest.
Niekoniecznie, ale koncert z Rosołem tak.
a schabowy był.
Zawsze jest.
Zawsze. A chociaż zawijany był bardziej.
No i zawinął, <laughs> zwinął się. Dobrze, bo to trzeba rozklepać. Yy, odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
E, proszę Państwa, ja chciałabym może kogoś z Państwa zaprosić, jakby taka opcja była, żeby przyjechać na ulicę Asnyka i Czarneckiego i spróbować wyjechać na ulicę Janickiego z nich.
Asnyka, Czarneckiego i Janickiego.
Wjechać z tych ulic na Janickiego. Naprawdę tam trzeba być, nie wiem jak sprytnym, żeby nie doszło do kolizji.
Ale tak gdyby nam pani odmalowała ten obraz w naszej wyobraźni, to jest kwestia oznakowania, czy zas...
Nie, tak są zarośnięte te wyjazdy, straszne.
zarośla? Mhm. Zarośnięte, no bo to...
Tak zarośnięte, że no, graniczy to z cudem, żeby naprawdę nikomu krzywdy nie zrobić.
Mhm.
Nie chodzi tylko o samochody, ale też i o dzieci.
Dobra. Tak jest. Dzieci, rowerzyści, te sprawy. Dobra, okej, czyli wegetacja po prostu daje się we znaki.
Nikt tego nie pilnuje.
Mhm.
Nikogo to nie interesuje.
Asnyka Czarneckiego, wjazd w Janickiego.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiamy za to, że...
No macie dobre gleby, macie dobre warunki deszczowe. Tam się po prostu chce rosnąć po prostu.
To rośnie. Mm.
Te dzieci też tam rosną.
Aż, aż, aż żałuję, że jak miałem ten momenty wzrostu, to tam nie mieszkałem.
Ja do dzisiaj żałuję, że tam nie mieszkam. A nawet przez chwilę była opcja, ci powiem.
Hmm.
Ale ta, nie wyszło.
Nie wyszło.
Nie, pan, nie było wzajemności u panny. No po prostu. Rozumiesz sytuację.
Bywa. Mamy telefon.
Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry.
No dzień dobry.
Witam y, panów redaktorów. Proszę pana, y, mam y, taki problem. Od y, trzech godzin dzwonię na dwa numery na przychodnię skarbową. Chciałam zgłosić wizytę domową dla starszej pani, ale oczywiście ciągle jest numer zajęty. To jest, y, to jest karygodne, naprawdę, karygodne. Bo ta kobieta jest bardzo schorowana, a te dwa numery, które mam, no niestety, bardzo przykro, ciągle są zajęte.
Ale ma pani sygnał zajętości, czy po prostu nikt nie odbiera?
Nie, zajętości. Raz nikt nie odbierał wcale, proszę pana, tak.
Mhm.
A potem na te dwa numery ciągle jest zajęte. To jest bardzo przykre. Od dwóch, od prawie trzech godzin dzwonię.
Przychodnie. Mhm.
Od ósmej jak tylko do teraz to, to dzwonię cały czas.
Okej.
Bez przerwy. Jest bardzo mi przykro, bo pandemii już nie ma, a skarbowa, no niestety bardzo mi przykro.
Okej. Pozdrawiamy Skarbową.
Halo?
Szanowni, sprawdźcie, czy macie na Skarbowej telefon sprawny, bo może jest jakieś uszkodzenie, nie wiadomo. Ale wiem, że poniedziałek dodzwonienie się do poradni to zazwyczaj bywało trudno. Chociaż ostatnio nie mieliśmy takich zgłoszeń od państwa poniedziałkowych, ale był taki czas, kiedy rzeczywiście w poniedziałek to był temat wiodący, że nie można się do tej czy innej placówki medycznej dodzwonić.
Albo państwo się dodzwaniają widocznie dzisiaj w niektórych przypadkach.
Albo jeżeli państwo mi tutaj potwierdzą, że rzeczywiście jest jakiś problem ze Skarbową dzisiaj, to, to dajcie znać, bo mówię, czasem jest tak, że coś tam się popsuje i wtedy rzeczywiście trudno się dodzwonić.
W niektórych przypadkach. A czasem jest ktoś zmęczony po weekendzie.
No po weekendzie jest wielu zmęczonych. No. Urlop na żądanie można wziąć też. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam bardzo serdecznie. Co tam jeszcze u was?
No bo tak sobie właśnie pomyślałam, że weekend po to, żeby odpocząć, a po weekendzie ludzie są zmęczeni, to...
No bo za krótkie są te weekendy zdecydowanie.
Powinny trwać pięć dni.
A, w ten sposób idzie.
Znaczy w ogóle powinno być tak, że poniedziałek jest dniem wolnym z tego powodu, że jest to poniedziałek.
Po weekendzie.
Bo jest takim pięknym dniem, dlatego powinien być wolny.
Ale jakoś nie możemy przepchnąć tej ustawy. Yy, mamy, mamy kolejny.
Może przepchnijmy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, chciałem, ja dzwonię z powiatu górowskiego i chciałem powiedzieć, że u nas w Osetnie są bardzo duże dziury, no, no normalnie nie idzie przez wioskę przejechać.
Mhm.
Nie wiem, tak,
Osetno, okej. Przez wioskę, czyli tam w prawo od tej głównej.
tak. Są takie dziury, że normalnie tragedia. Jeszcze jak jest sucho, to się te dziury omija, ale jak popada, to normalnie jest masakra, nie?
Dziury w Osetnie. Dobra. No, dopisujemy to do długiej listy dziurawych dróg w powiecie górowskim. Ja nie wiem, czy to jest powiatówka, czy to jest gminna droga. Nie, nie orientuje się pan przypadkiem.
Nie, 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 nie.
Dobra, ale chodzi o drogę w samej wsi Osetno.
Tak, w samej wsi Osetno.
Tam y, przez kościółek, tam ten ładny pałac, tam te okolice.
Tak, właśnie też tam koło kościoła też są takie dziury, że normalnie.
Hmm. Czyli jak już zjedziemy z tej wojewódzkiej. Y, dobra, dziękuję bardzo. Pole, polecamy swoją drogą Państwu Osetno, bo to jest bardzo ładne miejsce na wypad właśnie weekendowy, niedzielny.
Również miłego dnia.
Tam jest właśnie tak ładnie, tam Barycz płynie. E, I mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja dzwonię w sprawie tych dziur, co ten pan w Osowej Sieni powiedział, że takie dziury, takie drzewa, takie gałęzie.
No, Aleja Dębowa. No.
Jestem w tej chwili na tej drodze.
I?
No, niech, niech ten pan mieszkaniec nie przesadza, bo to jest droga gminna, fakt. Ja jestem związany też z gminą. Przejeżdżałem przez Osową Sień. Mówię, zajadę. No droga cztery pięć dziurek, dziurek, to może są, nie powiem.
Aha.
Do cmentarza jest droga tłuczkiem wysypana, zarównana. Także
A te gałęzie są, czy nie ma?
nie widzę nigdzie tej gałęzi.
O, bo...
Jadę z powrotem tą drogą dębową. Naprawdę.
Czyli nie jest aż tak źle.
A, absolutnie.
Okej, dobra.
Chciałbym, żeby w całej gminie takie drogi były jak tutaj.
Super, dziękujemy bardzo w takim razie za ten sygnał.
Proszę bardzo.
Jak kolega, kolega będzie jechał do Wschowy, to go poprosimy, żeby tam skręcił, zboczył, przy okazji zobaczył sobie ładną aleję, a gałęzi nie ma, bo może
Dziękuję bardzo.
Może komuś były przydatne. Chrust zbierał coś.
ostatnio, ostatnio właśnie taka trochę modna rzecz się zrobiła z tym chrustem.
Hmm.
Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu. Proszę pana, przed chwileczką słyszałam, jak jedna pani zadzwoniła w sprawie na, tam na Skarbowej tej przychodni.
Aha, aha.
I ona ma całkowitą rację. Tam w ogóle się nie idzie dodzwonić.
Nie może się pani też dodzwonić, okej.
Tam, proszę pana, nie tylko w poniedziałki, że są zmęczeni, tylko calutki tydzień. Ja rozumiem, jak była pandemia, ale w tej chwili pandemii nie ma, tak jak ta pani mówiła, i nie idzie się, a jak się chce wizytę i jak się dodzwoni o godzinie pierwszej, to już jest za późno, bo pani doktor już nie przyjmuje, czy pan doktor.
Okay. A można wejść? Wejść można już, prawda?
Żeby...
Tak, tak, oczywiście, że można. Trzeba iść tam o siódmej rano, postać w kolejce, żeby się do lekarza rodzinnego dostać, ale dodzwonić nie.
No, no. Czyli wraca problem z dozwanianiem się do przychodni.
Tak.
Jednak pani potwierdza. Dziękuję pani bardzo.
Bardzo proszę, do widzenia.
Do widzenia i rzeczywiście, słuchajcie, no... Znowu, znowu ten sam problem. Dobrze, ostatni telefon przed przerwą. Witamy.
Dzień dobry.
Panie Jarku, jeszcze raz o Sowa Sień.
No.
Jeżeli ten pan naprawdę nie widzi tych gałęzi i tej trawy i tych zwisających gałęzi z tych drzew, no to nie wiem, albo by mu się przydały okulary, albo cokolwiek.
Albo,
Ja kojarzę nawet, kto to jechał, taki zwiadowca brązowym samochodem, bo stałem przy oknie.
albo, albo jesteście, albo jesteście na dwóch różnych alejach. No, nie.
Nie, nie, to jest o tej samej drodze mówił, o tej samej drodze mówił.
To, a, mo, a mogę zrobić, a mogę zrobić tak, że jeżeli ma pan chwilę czasu, to, to niech pan tam wejdzie, a ten pan, który jechał, jak nas słucha, niech zawróci, spotkajcie się za pięć minut i wymienicie uwagi.
No więc właśnie, to nie wiem, czy by nie było dobre.
Bo aż się prosi, aż się prosi, żebyście się spotkali i pokazali sobie nawzajem, nie?
No. I skorygowali temat, tak.
No, bo to tak najprostsze by było, że po prostu panowie stają i wtedy pan...
Tak. Ten pan jeździ tutaj może raz na, na jakiś czas, a my niestety użytkujemy tą drogę ileś razy dziennie.
Tak. No ale pan... Tak, ale ten pan powiedział, że on właśnie specjalnie skręcił zobaczyć to miejsce, czyli ja pana bardzo chwalę, bo jeżeli pan jest z urzędu, pan się przejął, pan podjechał, pan mówi, nie jest tak źle, no to może, to, to może idźmy, idźmy za ciosem i po prostu panowie w tym momencie uzgodnią stanowiska na zasadzie, no może trzeba pokazać pewne rzeczy, nie?
Dla nich nic nie jest złe.
I, i nawet nie wytknąć grzecznie bardzo, wie pan, przywitać się, powiedzieć mi, miłego dnia.
Tak, palcem wytknąć. Droga szutrowa do cmentarza, właśnie to jest najdziwniejsze. Ona jest naprawdę zrobiona elegancko, do niej nie ma żadnych zastrzeżeń, dlatego mówię, że tam leży tłuczeń i można by było bez kosztów te dziury zasypać tylko tym tłuczniem.
Aha.
I to by też zdało egzamin.
No, no. Kurczę, jakby tam ten pan słuchacz, zresztą pan z urzędu, który mówi, że jest z urzędu, yy, zawrócił, jak pan zobaczy ten jego samochód, bo jak słyszę, pan mieszka obok, jakby pan wyszedł, jakbyście pogadali, to może jeszcze nawet, jak nie dzisiaj, to jutro bym dostał telefon na zasadzie wyjaśniliśmy sprawę, kwiaty i motyle. Byłoby fajnie, ale zobaczymy.
Byłoby fajnie, dla mnie też.
Dobra. Dziękuję panu bardzo.
No, wzajemnie.
I teraz krótka przerwa.
Powracamy i od razu zapraszamy pod numer telefonu sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jarku, ja mam taką sprawę, też powiat górowski się kłania.
Mhm.
Chodziłoby mi o drogę z Wąsosza w kierunku Kamienia Górowskiego.
Mhm.
Mhm.
Halo?
Słucham, słucham pana.
Ta droga to jest zrobiona, to znaczy dziury połatali.
Mhm.
Ale z Kamienia Górowskiego w kierunku Wrzącej Śląskiej, bo to jest jeszcze powiat górowski, i dalej w kierunku Piskorzyny, to już powiat wołoski jest, to już tam nie mam, nie macie tam już pewnie zasięgu. Chociaż choć
Zasięg to może mamy, tylko nie wiem, czy nas w urzędzie w, w, w...
ten powiat górowski, czy by mógł od Kamienia Górowskiego w stronę tej Wrzącej Śląskiej, Piskorzyny, tylko te dziurki załatać. To są takie japy po kolana i nic więcej. Tam nie liczę na żaden <laughs> asfalt nowy, tylko po prostu, żeby to załatali tylko. Bo tu porobili, a tam coś, kurczę, nie wiem.
No dobrze, dopisujemy do, tak jak mówię, długa jest ta lista dróg powiatowych w Górowskiem, które wymagają, już nawet, nie, teraz nie wiem, miałem taką panią, która zawsze dzwoniła w sprawie drogi, tam gdzieś Glinka, pamiętam tam okolice i też już pani nie dzwoni, więc nie wiem, czy, czy jest zrobione, czy pani sobie po prostu już dała spokój, ale dobrze.
Tak.
Kamień Górowski, Wrząca Śląska, Piskorzyna. O tę drogę chodzi, powiatową.
Tak. Do Wąsosz Kamień Górowski zrobiona elegancko.
Dobrze.
Tylko od Kamienia w stronę Wrzącej Śląskiej i Piskorzyny. Tam, żeby tylko tak na palcach by wyliczył, jest tyle dziur, ale głębokich.
Dziury głębokie.
Nie? No.
Dobra.
Dziękuję bardzo panu, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam. Aż mi się tak kojarzy. Tak.
Swoją drogą, jakby się miejscowość tak nazywała.
Twoja miejscowość?
Mhm.
Wrząca Śląska?
Nie, dziury głębokie.
Dziury głębokie, to mi się tak kojarzy piosenka Budki Suflera. Dziury głębokie. Takie tam było coś, nie?
Było, było.
Było.
A to nie był sen o dolinie.
Coś podobnego. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo? Jest tam kto? Nie ma. Ktoś się wystraszył. Nie, już nie będę śpiewał, spokojnie. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszamy jeszcze przez minut siedem. Bardzo gorąco. Co tam jeszcze u was słychać?
U nas wszystko dobrze.
Bardzo nawet dobrze.
Pozytywnie, tak.
Poniedziałek.
Wy jesteście, dla mnie jesteście takimi aniołami inspiracji, że w poniedziałek od rana pokazujecie, że jest super.
Super dzień.
Że, że można.
Że można być super.
I że ktoś dzwoni. Dzień dobry.
I że ktoś dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja bym chciała się dowiedzieć odnośnie przychodni Skarbowa. Czy można się rejestrować online? Tak jak kiedyś to było przed pandemią.
Skarbowa online. Znowu pytam szanownych państwa słuchaczy. Ja powiem szczerze, dzięki Bogu jakoś nie potrzebuję pomocy medycznej i oby tak zostało, więc ja pamiętam na Skarbową mój rekord to było sto dwadzieścia razy, w komórce miałem sto dwadzieścia prób i w końcu się dozwoniłem. Czy państwo słuchacze wiedzą, czy można online? To nie...
To znaczy, bo powiem tak, mąż dzisiaj był u lekarza i był już od szósta piętnaście czekał w kolejce. Do rejestracji się dostał, była siódma trzydzieści Był piąty w kolejce i przy rejestracji do lekarza, do lekarza, którego miał się dostać, był już siódmy, bo była rejestracja online.
Mhm. Mhm. Aha.
Tylko po prostu na tej stronie, co ja się chciałam zarejestrować, nie ma w ogóle opcji.
Dobra, to wyzwanie dla naszych słuchaczy, jeżeli ktoś wie i nam szybko powie, a jak nie, to będziemy musieli szukać. I nie wiem, czy nam się uda jeszcze w, tej, w tym dzisiejszym wydaniu znaleźć, więc dlatego liczę na Państwa. Jak, gdzie można zarejestrować się online do przychodni na Skarbowej albo w ogóle do przychodni tutaj w Lesznie i w regionie. To będziemy wdzięczni za taką informację. sześćdziesiąt, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, pięć minut audycji jeszcze, więc wybierajcie szybko ten numer i dzwońcie do nas.
Ja tak, ja tak sobie myślę, że online to wiszą wszyscy ci, którzy na tej linii wiszą i próbują się dodzwonić.
Online.
Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie Jarku. Chciałam zapytać o taką sprawę w Osiecznej. Od grudnia stoi wykończona Biedronka. Nie ma do niej zjazdu. Czy powiat w końcu wyda zgodę na zjazd do tej Biedronki, czy nie? Jakby pan mógł coś się dowiedzieć, bylibyśmy jako mieszkańcy Osiecznej bardzo wdzięczni.
Okej. Pewnie jakieś uzgodnienia znowu są konieczne. Wiem, że czasem się to rozbija o jakieś drobiazgi typu...
Ale od piętnastego grudnia to jest ciężka przesada.
Mhm. Dobrze, zobaczymy, czy to zależy od powiatu, bo ja pamiętam historię, kiedy nagle się okazywało, że jest jakiś rów i trzeba to na przykład z wodami polskimi uzgadniać yy, w innych sytuacjach, więc zobaczymy. Jeżeli to zależy od Zarządu Dróg Powiatowych, to zapytamy Zarządzie Dróg Powiatowych, a jeżeli to leży w jakimś innym biurze, no to pytanie, w jakim biurze to leży.
No dramat po prostu.
Dobra. Dobra.
I pewnie dla inwestora, i dla mieszkańców, którzy chętnie by korzystali ze sklepu sieci Biedronka.
No tak.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Przy okazji jeszcze taka sympatyczna. Dobra. Nie wiemy, tam jak państwo na zakupy chodzą, to jest państwa sprawa. Ja wiem, że tego typu markety jednym się podobają, drugim trochę mniej. Mamy telefon, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja bym chciał prosić o kwiaty dla, i motyle dla młodego chłopaka z Leszna, Kacpra Stachowiaka, który wczoraj został mistrzem Polski w squashu. Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękujemy, gratulujemy młodemu człowiekowi, Kacprowi Stachowiakowi. Proszę bardzo, kwiaty i motyle dla niego.
Wszyscy się wczoraj panią Igą tak bardzo mm, podniecali, a tu proszę bardzo też.
Tak, tak. I tak a propos wymachiwania, to jeszcze tutaj z Grzesiem wyczytaliśmy taką mądrą rzecz. Dlaczego Iga? Jak się przygotowywała w ogóle do tego wszystkiego i czym się inspirowała, żeby wygrać?
Mhm.
I okazuje się, że wiesz, Jarku, czego ona słuchała? Cepelinów. I to, i to
Nie dziwi mnie to.
Można.
jej pomogło. A mnie też to nie dziwi.
I dlatego, i dlatego Iga ma tyle y, zwycięstw.
Motyl.
No.
I kwiaty.
I kwiatów też dużo pewnie dostała. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Ostatnie dwie minuty naszej audycji. Każdy z was może być tenisistą, zwłaszcza teraz, bo mamy dużo much i komarów. I można sobie ćwiczyć forehand i backhand klap, klapką.
No, to jest pomysł jakiś.
Tak, byliśmy na zakupach z żoną, pytam ją właśnie, może klapkę kupimy? A ona mówi, nie, tam u nas nie ma much, przyjeżdżamy. Taka wielka bydle akurat specjalnie wleciała. Mówię, widzisz,
No widzisz.
Mogę, mogę ci pożyczyć, mam w samochodzie.
słyszała.
Kiedyś musiałem w samochodzie.
Ty masz wszystko w samochodzie. Jakby ktoś samochód Grzegorza zobaczył, to tam jest po prostu wszystko.
Trzy.
Wszystko.
Stko.
Wszystko. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. I co? I czy jeszcze ktoś spróbuje się do nas dodzwonić, czy, bo tak zegar nam odmierza ostatnią minutę. Więc jeżeli ktoś jeszcze wybierze ten numer, to oczywiście z przyjemnością. O, ktoś wybrał. Dzień dobry.
Witamy gorąco.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja, ja znowu z Osowej Sieni.
A proszę ściszyć radio.
Już, już, już.
I teraz co, spotkaliście się?
Tak, spotkaliśmy się, wyjaśniliśmy. Owszem, gałęź, ga, gałęzie zwisają, ale po stronie park, yy, ogrodzenia, także nie na ulicę. I tak jak mówiłem, cztery dziurki.
Aha. I wyjaśniliście sobie to tak, że już teraz żadnych uwag.
Wszystko wyjaśniliśmy. Gałęzie tak, owszem, są suche pod samą siatką. Yy, to ci, co robili yy, prądy czy coś takiego.
Światłowód, no światłowód.
Światłowo, o tak, światłowo zakładali prądy.
Oni to, oni to posprzątają?
No więc spróbuję znaleźć tą firmę i żeby to rzeczywiście usunęli. Tam nie ma tych gałęzi dużo, ale rzeczywiście doszliśmy do konsensusu, także wszystko jest dobrze.
Słuchajcie, ja...
Nie, nie będzie musiał burmistrz reagować.
Ja nie wiem, pan pracuje w urzędzie gminy?
Ja zareaguję. Nie, ja jestem po prostu radnym.
Pan jest radnym. A, no to proszę bardzo. Dla pana radnego i dla pana mieszkańca kwiaty i motyle za ten konsensus w sprawie Alei Osowej Sieni. Na koniec naszej audycji. Bardzo się cieszę, że udało nam się to tak od ręki załatwić.
Dziękuję bardzo.
Wielka chwała i bardzo proszę. A ja państwu życzę miłego dnia.
No to gramy.
Za pół godziny zapraszam na rozmowę, o tym się mówi, w sprawie Huty Szkła Glos. jedenasta piętnaście pomagamy Ukrainie, a kolejny temat dla reportera jutro dziewiąta piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.